A więc siemanko, pora się przywitać. Łowimy już z trzydzieści minut. Jesteśmy nad rzeką Wieprz. Wszędzie, wszędzie jest biało. Ciężka, ciężka droga była. Jechaliśmy niecałe dwie godziny. Wszystko zasypane. Jeszcze pługi nie jeździły. Dopiero jak wyjechaliśmy na główną drogę, trochę, trochę lepiej się jechało. No nic, jesteśmy nad Wieprzem. Śnieg cały czas sypie, wiatr wieje, ale od jutra, od jutra jest duży mróz, nadają, więc na razie odpuszczamy pstrągi. Dzisiaj się wybraliśmy. Mieliśmy dwa wyjścia do Tanty. Później spróbowałem obrotówkę w rozmiarze zero, dwa przecinek dwa grama ze srebrną paletką. No i ta obrotówka zadziałała, zagrała. Zresztą zobaczycie sami, sami na filmie, bo chyba się nagrało. Jeżeli to nagrywam, to i pewnie będzie film. Może nie wiem, ile będzie pstrągów. Zobaczymy. Idziemy łowić. Moją odczuwalna temperatura z minus cztery, z minus pięć, bo wiatr jest. A tak naprawdę jak przyjechaliśmy, było minus jeden. Eee, więc lecimy łowić dalej.
Jest pstrążek na obrotóweczkę świeżutką. Zmoczymy sobie łapkę, żeby pstrążka wziąć. I zrobimy sobie zdjątko. O. Dobra. Wypuszczamy pstrążka. Odhaczymy go. O, stój, stój, stój. I wypuszczamy. Odpłynął fajnie. No i złapaliśmy pierwszą rybkę. Obrotóweczka zerówka dwa przecinek dwa grama. Dwa razy, dwa razy pstrążek mi wychodził do tanty. Tutaj pewnie było widać. A w końcu łupnął w obrotóweczkę. Nie za duży pstrąg, ale był.
Słuchajcie, postałem sobie pół godzinki. Znalazłem fajne miejsce, chyba było widać z kamery podwodnej. Zrobiłem, nagrałem po minucie każdą przynętę, wszystkie blaszki, Askalon Bilen, Bile, Fenrir, e, blaszki do trouta, obrotówki i mała aktualizacja tamtego pstrąga, co już widzieliście. Nie złowiłem na obrotówkę zerówkę, tylko zero zero. Dopiero teraz zobaczyłem, jak miałem przypięte. A tutaj znowu w miejscu, gdzie stałem, może będzie widać ten zakręt dołek, gdzie nagrywałem, jak przynęty pracują, to wyszedł mi, tylko że ukuł się taki pstrąg pod czterdzieści na obrotóweczkę zero zero, e, zeróweczkę, przepraszam. Idziemy dalej. Jeżeli, jeżeli nie mówię nic na filmie, delikatna muzyka leci. Na pstrągach staram się nie mówić, chyba że gdzieś wychodzę dalej od rzeki i wtedy nagrywam. Więc zrozumcie to, że nie mówię, jak łowię.
Dobra, łowimy dalej, bo tutaj fajny zakręt jest. Wszystkie rybki niestety albo stety na nasze obrotóweczki nowe w rozmiarze zero i zero zero. Oglądajcie dalej. Właśnie mieliśmy kolejnego pstrąga, też około czterdziestu centymetrów na obrotóweczkę, zeróweczkę. Wyszedł spod drzewa, uderzył, ale chyba się ukuł. Ech, idziemy dalej. Coraz bardziej zimno się robi, ale jest biało, jest przyjemnie. Coś tam gryzie, coś tam wychodzi. <clears throat> Trochę porwaliśmy obrotówek. Więc zobaczymy dalej. Będziemy wracać. To na pewno, to na pewno zatrzymam się w tych miejscach, gdzie mi pstrągi wychodziły, bo się ukuły. No nic, lecimy dalej. Pamiętajcie o lajkach, subskrypcji kanału. I na razie.